Powiadomieni zostaliśmy o przymarzniętym łabędziu na zamojskim zalewie. Okazało się, że ptak znajdujący się w odległości 100 metrów od brzegu nie był przymarznięty. Tutaj strażacy podczas przygotowania sprzętu głośnym nawoływaniem spłoszyli ptaka, który o własnych siłach odleciał. W akcji trwającej niespełna jedną godzinę zaangażowany był jeden pojazd strażacki z jednostki ratowniczo-gaśniczej z Zamościa.
No po prostu jemu dobrze tu.
Tak, przyzwyczajony tutaj, tak. Cały rok tu siedział, to gdzie będzie szedł?
Ja myślałam, że jemu zimno.
Przy okazji tego zdarzenia zwracam się z takim apelem. Wiadomo jest, że ciężko jest określić i rozpoznać, czy ptak przymarzł na zbiorniku, czy też nie. Z całą pewnością o takich zdarzeniach należy informować służby ratownicze, ale przed wybraniem telefonu można spróbować głośnym nawoływaniem spłoszyć zwierzę, aby wykluczyć alarmy fałszywe.